Oh my god. Będę pomarańczowa. Kochani, i co to dzisiaj będzie? FARMASI. Mm, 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 mm. Że nigdy nic nie miałam z tej firmy FARMASI. I co? Mm, podlinkuję Wam stronę internetową w opisie. Mm, do tego jeszcze yy, o, spons- sponsorem dzisiejszego odcinka jest pani Mariola, która wysłała mi do przetestowania te kosmetyki. Bardzo dziękuję i będziemy je testować, więc jeżeli chcecie coś kupić z jakimś tam rabatem, nie wiem, czy to są jakieś rabaty, czy, czy po prostu to jest chyba jakaś taka konsultantka, co nie? To ja Wam tutaj wszystko podepnę i panią Mariolę również pani tutaj podepnę. Mamy tutaj, zobaczcie, tyle próbek B B, kremiki, podkład Airglow Foundation, B B Cream. Mamy tutaj FARMASI V F X Pro Foundation. Wezmę podkład ten Airglow, bo ja chcę być rozświetlona dzisiaj. To zaczniemy sobie od kremu, od Foundation Airglow, ale nie wiem jaki kolor. To jest naturalne wykończenie do średniego. Można nabudować. Testowany alergologicznie. Testujemy to. Jestem mega podjarana, ale nie wiem jak jest W zero dziewięć, N dwanaście, N trzynaście, N piętnaście. Wiecie co? Hmm. Może zaryzykuję N trzynaście. Nie wiem czemu, ale mam taką e, chęć na to N trzynaście. Może akurat ta trzynastka nie będzie pechowa.
To jest
Pędzelek Pierre René Professional sto cztery. Otwieram to. Jest. Jest ciemny. Nie.
Nie, nie może być ciemny. No i co teraz zrobimy, jak one są takie ciemne? No to, no ale jak to pomieszam? Zobaczcie, jakie to jest ciemne, jak tak nałożę. Będę pomarańczowa. <gasps> O my god. Będę pomarańczowa. To nie jest mój odcień, <laughs> to nie jest mój odcień. Jo. Trochę Karyna. Solara, nie, no nie? Czy ja wyglądam karyńską? Znowu mam, wiecie co? Nie podoba mi się to. Wyglądam karyńsko. Ja muszę to zmyć i ja to muszę jeszcze raz zrobić. Bo to będzie fail. A ja nie chcę tutaj nic zepsuć. Idziemy sobie z tym C C. C C krem. Dlatego, że no niestety ten Airglow okazał się za, za ciemny. A ten będzie co, za jasny? Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To jest taki bardzo delikatny kremik. Bardzo delikatny kremik. Taki e, o takim właśnie kryciu delikatnym. Najpierw zrobimy połowę twarzy i zobaczycie, jaka jest różnica. A, z daleka widać różnicę. Że tutaj mam wyrównany koloryt. Okej. Dobra, nałożę... O nie, spadłoby. Nałożę sobie jeszcze tutaj na czoło ten C C krem. Powiem wam, że byłam tego Airglow ciekawa bardzo. Ta nazwa mnie tak zaciekawiła, ale no za ciemny, za ciemny jak dla mnie. Nie jest najgorzej. Wezmę się tak zbliżę, by wam pokazać.
Ujednolicony koloryt tutaj, no nie? Drugą stronę zrobimy gąbeczką. Nałożę palcem. Może gąbką będzie ładniej wyglądał. Zobaczmy. Krycie nawet ma, bo, bo zakryło mi te tutaj przebarwienia. Co mogę zauważyć? Że tutaj w te pory mi chyba wlazło bardziej. Tu się doklepię, ale to mi się wydaje, że jak doklepuję, to się odkleja. Nie wiem, on jest chyba zastygający, wiecie. To już nie będę go tak przyklepywać, ale czuję takie ściągnięcie, czyli on musi zastygać. To znaczy, że będzie długotrwały. Wiecie, co sobie pomyślałam teraz, tak myśląc? Wezmę sobie ten N trzynaście chyba i weźmiemy go jako podkład, yy, jako bronzer, wiecie? I jako bronzer. Tutaj i trochę tutaj. A co, nie będziemy marnować produktu. Weźmiemy jako bronzer. Ciach, ciach, ciach. Boję się, że tu wyjdzie jakaś katastrofa. <laughs> Bo ja po prostu nie znam tych produktów i tak na oko tymi produktami tutaj operuję. Ale wydaje mi się, że ten, że nie najgorzej, jakbym tak bronzer sobie zrobię, nie jako bronzer te próbki. Skoro one i tak są na mnie za ciemne, to dlaczego nie użyć tego jako bronzera, no nie? Opalić trochę tutaj skórę. Powiem Wam, że nie głupie to było, nie głupie. Taki bronzer na mokro sobie z tego zrobić. Poproszę sobie tutaj korektor. Będzie Pierre René Art S P F pięćdziesiąt. Tutaj i tutaj delikatnie. Tutaj i tutaj delikatnie. Tutaj, żeby był lifting.
Lifting skóry pod oko pudrem Cotton Candy od N A M. Odciskam na dłoń tego pufa i lecimy dalej. Powiem Wam, że śmieszy mnie bardzo ta nazwa, że pufa, bo ta, ta pufa to mi się kojarzy z tym, z takim psem, co był, nie wiem, czy oglądaliście Barbie. Nie wiem, co to był za odcinek, ale tam było, że chcieli jakąś łąkę zrujnować na rzecz jakichś tam wieżowców. No i ta właśnie dziewczynka z tej drogiej rodziny, bogatej, ona miała psa, który się nazywał Puffels. <laughs> I cały czas jak właśnie o tej pufie pomyślę, to mi się ten pies przypomina, ten Puffels. Jeśli ktoś z Was dotrwał do tego momentu, to napiszcie w komentarzu puf. Ja bardzo lubię gruntować makijaż takimi pufami. W ogóle możecie pisać rady, co tam mówić, robić, jak robić, żeby Was nie zanudzić. Patrzcie! Wow! Ona jest przepiękna, brokatowa. Ta paletka jest bardzo ładna. Weźmy sobie bronzer, taki brązowy, większy ten cień. I zróbmy sobie tutaj przyciemnienie. Przyciemnienie tego oka. To samo damy sobie na drugą stronę. Ale z tego co widzę, to jestem zaskoczona tym podkładem, że tak nie wlazł w zmarchy. A mi praktycznie każdy podkład z zmarchy wchodzi.
Tylko czuję to ściągnięcie tutaj, mi tak trochę podswędza. Bo jeszcze takich zastygających podkładów to ja nie używałam. I to, to mnie tak... Trochę mi to tak, wiecie, rozświetlać, wiecie, taki duży, ten, ten większy i damy sobie go tutaj może na tą powiekę. O! Ładny! Ej, podoba mi się. Zobaczcie, jak ładnie wyszło ten błysk, a nałożyłam z pędzla i on tak ładnie siadł. Podoba mi się. Mhm. Mhm, mhm. Wezmę jeszcze taką malutką kuleczkę. Ten najciemniejszy brąz. I sobie dam tutaj na dół go. On taki kasztanowy jest ten brąz. Rozświetlacza. Zobaczymy, czy on ładnie będzie tu wyglądał. Roś-, jako rozświetlacz. Nie no, jestem zachwycona tą paletą, naprawdę. Powiem Wam, że mega błysk daje ten rozświetlacz. A taki niepozorny się wydawał w tym opakowaniu. Taki no, myślałam, e, no nie wiem. A tu no proszę bardzo. A ten róż, ten mały róż, ten cień taki różowy, czy on może posłużyć mi jako róż? Tutaj zaróżowić. Powiem Wam, zaróżowił tutaj. Okolice zaróżowił. Bardzo ładny cukierkowy róż.
No, powiem Wam, że ma to coś w sobie. Nawet marszczę to czoło i nic nie wchodzi w zmarchy. Robimy sobie teraz tusz. To jest tusz od FARMASI czarny. Czarny tusz od FARMASI i zobaczymy. Taka szczota. No. Jak te rzęsiory będą wyglądały. Powiem Wam, że tak o, oblepia te rzęsy. Gęsta jest bardzo. No oczywiście się tam ubrudziłam, bo to jest normalne. Powiem Wam, że no widać, że są te rzęsy, nie? Widzicie chyba. Okej. Dolne rzęsy też pomalujemy. Mam nadzieję, że ona się nie będzie odklejać, bo ja idę, wiecie, mm, idę na do roboty. To już jest drugi dzień, więc zrobiłam podobny makijaż, ale to nie jest ten sam makijaż. Wrzucę Wam foty po ośmiu godzinach, jak wyglądał ten podkład w tamtym makijażu. Porządna odsysaczka jest. Ale i tak, tak oblepia te rzęsy ta maskara. Aż przeschnie i, i sobie tutaj przyczyszczę. A na usta, na usta damy sobie pomadkę taką. To jest Hean pięćset sześć Fruit Tea. Coś takiego. Okej. Kolor moich ust.
I bo taka pomadka. To jest odcień pięć. Ok. Co sądzicie o tym makijażu? Dajcie znać w komentarzu. A my widzimy się już w kolejnym filmie, kochani moi najdrożsi. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, subskrypcji, bo to jest bardzo ważne dla wspierania mojego kanału. I jeszcze możecie podbić ten film. Byłabym za to mega, mega wdzięczna. I ja Wam przesyłam buziaczki i dziękuję Wam za oglądanie.